Dzień dobry, witam Państwa w programie Na Osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Wraz dzisiaj ze mną pan Andrzej Wachowski.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj będziemy oceniać wypadki oraz co mogło być przyczyną, jak do tego doszło. Ja nazywam się Kamil Kurc, także zapraszamy.
Zapraszamy. Młoda krew będzie oceniała po swojemu, a ja po swojemu. O, to jakaś gonitwa była.
O.
Jakby, jakby już jeden za drugim gonił. Co, jak to widzisz?
Tak, jakby chciał po prostu za tamtym pojazdem zdążyć na, szyb- na szybkość.
Tak pewnie kolega uciekał, co nie?
Tak.
A ja muszę za nim, tak. Ten wyjechał, to ja też. No a tu co? No i fajnie. I stłuczka. Chociaż nie wiadomo, może są ranni, tak? Przecież to mocne uderzenie, bo to jednak nawet kamera spadła z tego pojazdu.
To jest mocne uderzenie, jest taki bach.
Aha, widzisz, przed wyjazdem jest znak, tak, przed wyjazdem jest znak parking i oni wyjeżdżają z parkingu.
Faktycznie.
Po prostu to była taka szaleńcza, jakaś taka, no, zagubiona za rozumem jazda. Nie wiem, a ty co o tym sądzisz po prostu?
Ja myślę, że po prostu to jakiś wyścig, że jeden za drugim po prostu, że on chciał zdążyć ze znajomym, za znajomym po prostu. Że on przejechał, ja też jeszcze zdążę, nie?
No to jak byś to nazwał?
Myślę, że moglibyśmy to nazwać nieudaną pogonią.
Bardzo dobrze, nieudana pogoń, tak, bo, bo nie spodziewał się, że jedzie ktoś po głównej drodze, co nie?
Tak.
<laughs> I do, doszło do kolizji. Myślę, że to była tylko kolizja. Jak widać na załączonym obrazku, opinie są różne. Kamil ma inną, ja mam inną. Może Państwo będą mieli inną. Piszcie do nas, proszę, podzielcie się z, nam, z nami waszą opinią. Oczywiście lajkujcie nasz kanał.
Tak, lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał, a także podzielcie się komentarzem pod filmem, kto miał rację, bądź waszą jakąś subiektywną opinię na ten temat.
Może wy macie rację. A już zapraszam za tydzień do programu Na Osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do widzenia.
Do widzenia.
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny tegorocznego zlotu Master Truck Opole dziewiętnasty dwudziesty pierwszy.